Hejka, siemka, witam wszystkich. Dzisiaj na warsztacie oczywiście taki odkurzacz stary Czajka 3, moi kochani, tak, Czajeczka 3, dość ciężki, pewno będzie sporo w nim miedziuchy. Teraz sobie jeszcze patrzę, to jest jakaś tabliczka. 1978 rok, patrzcie, pozdrawiamy wszystkich 78 roku. Prawdopodobnie jeszcze działa ten odkurzacz. Zobaczymy sobie. Tutaj. Patrzcie, elegancko. Także na pewno silnik nie jest przepalony. Będzie też fajna czysta miedziucha pewno w środku. No, odkurzacz dość ciężki. No i z kabla też będzie sporo, sporo miedziuchy, także myślę, że warto rozebrać. Zobaczymy sobie, ile waży. Całość na wagę. Tak jest. I obudowa też stalowa, tak będzie jeszcze jakiś złom. Także 5 kg, 5 kg 45 gram ten odkurzacz waży, także sobie go elegancko zdemontujemy, zniszczymy. No, przemyślałem to, no nie warto go trzymać, bo nawet i worków już do niego się nie da kupić. Przestarzała technologia, nic to nie jest warte. No i co, propos worków, no jeszcze taki brzydki zielony kolor. No propos właśnie worków, propos zielonego koloru. Przeniesiemy się do lasu oczywiście i lecimy z tematem. No i szkoda, szkoda, no tematyka nie cieszy się powodzeniem. Dużo, dużo łapek w dół. A szkoda, bo wielu z nas robi fajną rzecz. O, i tutaj coś. Także oczywiście ja tego odkurzacza nie zdemontuję, <laughs> także nie macie się co bać. To tak tylko było, jak potraktujecie to może i fejkowo, nie fejkowo. No ale tak to wygląda właśnie, że tematyka sprzątania lasu się nie cieszy, ma małą oglądalność, sporo łapek w dół. Też o tym Kuba mówi. Kuba Lipiec, oczywiście pozdrawiam cię serdecznie, przyjacielu. Wiadomo, że nikogo też nie zmuszamy do oglądania tych filmów, ale miło by było więcej zobaczyć tych wyświetleń, więcej łapek, jakichś pozytywnych komentarzy, a nie coś w stylu to niezwiązane z tematyką kanału, albo odchodzę, nie oglądam, nie jestem tu dla śmieci. No takie komentarze też się pojawiają. Wiadomo, nie oczekuję tu też nie wiadomo jakichś tam pochwał czy czegokolwiek, no ale robi się dużo dobrego.
No i tyle. Tak mnie tak naszło na takie żyganie, że tak powiem. I tak człowiek sprząta, sprząta. Tak na przykład Mr. Lony 1976, pozdrawiam Cię, przyjacielu. Jakiś czas temu tam zrobił akcję, posprzątał w jednym miejscu nad tam jakimiś stawami, tam gdzie no oczywiście wędkarze łowią sobie rybki. Elegancko wysprzątał. Nawet tam w prasie lokalnej to opisali, także super. Także gdzieś tam społeczeństwo wkoło się o tym dowiedziało, że jest ktoś, kto sprząta. No ale za jakiś czas poszedł w to samo miejsce, zaś narąbane. No jest walka z wiatrakami. W sumie jeszcze ujął tam taki jeden filmik, że poszedł drugim razem zbierać to lony. No nawet już jakieś tam wędkarze widzą, że ty kurde niesiesz te wory z tymi śmieciami, to nawet ci klucze nie pomogą, nie? Sami siedzą na tych śmieciach i toną. Ale nic, tak się rozgadałem. Ja zresztą też tu w tym miejscu już też byłem już parę razy, a tu dalej się zdarzają takie okazy. No i tak, no człowiek sprząta, sprząta, no tak wczoraj też widzicie, pod flamingowym drzewem, nie wiem, czy żeście to widzieli, czy nie, ale ktoś dosłownie nasrał oficjalnie pod karteczką. Nie mówiłem o tym, tylko pokazałem. Kto ogląda dokładnie filmiki, no to widział, możecie sobie wrócić do tego, zobaczyć. Także tak to też niektórzy tą naszą pracę szanują. No, fajne miejsce. No właśnie, śnieg się roztopił, no i też właśnie pytacie, kiedy sprzątanie. Niektórzy pytają, tak właśnie zwyczajnie ostatnio też prostował, no jak jest śnieg w lesie, no to nie da się iść do tego lasu sprzątać. Niektórym to trzeba udowadniać to, <laughs> że po prostu nie ma warunków na sprzątanie. Bo jak jest też mokro, no też nie będziemy w tej dobie teraz tych pandemii, wirusów ryzykować, żeby się też przeziębić. Te śmieci nie uciekną, no raczej same z tego lasu nie wyjdą. Także no tutaj spokojnie. Także spokojnie, no śniegi stopnieją, zrobi się sucho, będzie na pewno więcej tej akcji las, także ci, co mają sprzątać, to będą sprzątać, także cierpliwości oczywiście. No i tak, widzisz, propos tego właśnie, jest tutaj mokro, Flaming też ma dziurawe buty już. Trzeba by może kupić sobie w końcu jakieś flamingowe, czerwone buciorki, ale przyjdzie na czas. I tak patrzcie, no śniegi topnieją, elegancko się tutaj zrobił taki leśny potok. Fajnie to wygląda, także może i wiosna idzie. Także ja idę dalej, oczywiście marudzić. No nie tam, żebym tam <laughs> chciał kogoś obrazić, ale tak sobie mówię dzisiaj. Zaś puszeczka. Niektórzy, a propos jeszcze komentarzy niektórych osób, bo to są wiadomo, nie niektóre osoby, to jest promil, że na przykład piszą, nie wiem, Kuba Sylwester, jedźcie tam, tam jest tyle śmieci, że się jeszcze tyle nie widzieli, nie? Flaming, jak pójdziesz tam i tam, tu w lewo, tam w prawo, tak mówię dosłownie, tam jest kupa, patrzcie jaki złom, tam jest kupa śmieci, nie? Kiedy się za to zabierzecie, po prostu już, <laughs> to też jest śmieszne, nie? Że ktoś, kurczę, nam daje namiar. No fajnie, że ten jest, no ale tak jakoś to dziwnie, nie? Dla niektórych to jest to, że mam jakiś obowiązek po prostu chyba sprzątania tego. No ale nic, ale oczywiście też pozdrawiam wszystkich tych, którzy nas wspierają w tym wszystkim. Są osoby, które wcale nie kręcą filmików, nie chwalą się tym, mówiąc tak w cudzysłowie. No i to jest super, bo to widać po tych też komentarzach. Potrafią przysłać jakiegoś tam maila ze zdjęciem. Słuchaj Flaming, patrz, dwa worki śmieci nazbierałem, nie? Fajnie, super, oby nas takich było więcej. No i tutaj taka kolejna butelczyna. Także worek już, patrzcie, ciężki, a tu jeszcze są towary do dołożenia. Także będziemy pomału wracać. Tak mnie naszło właśnie na takie gadanie. Ludzie zresztą śmiecili, śmiecą i będą śmiecić, tak. Nawet popatrzcie sobie na takie filmiki, nie wiem, Adi, Wejherowo nieraz, Włóczykij poszukiwacz na tak zwanych po niemieckich śmietnikach, tak. Kaniów czysty jest zajebisty. Też tu kiedyś no, znalazł jakieś tam śmietnisko i wykopuje pozostałości, praktycznie można powiedzieć z PRL-u. No także gdzieś tam w ludziach było i będzie pewno to wywożenie śmieci do lasu. Też pewno za jakiś czas ktoś będzie po nas wykopywał, nie? Mówię, patrzcie, co tam w 2020 roku ludzie śmiesznego, śmieszna puszka z Coca-Coli na przykład, nie? Albo z jakichś McDonaldów papieżane <laughs> opakowania. A, tak mnie tchnęło. No worek już coraz cięższy, sobie pomału wracam. A propos tych noszonych ciężarów właśnie tutaj kolega Forest Clinic, pozdrawiam Cię przyjacielu, też świetna akcja na przykład ze sprzątaniem. Już gdzieś tam tego towaru sporo, sporo nazbierał. No ale nie można tego wziąć, bo tam chyba na ostatnim odcinku mówiłem, że tam koledze, co mu pomaga, oczywiście się coś tam problem z samochodem. A z tego co wiem, tutaj kolega z regionu Krakowa, może ktoś tam z Was niedaleko mieszka, mógłby jakoś pomóc po prostu użyczyć transportu, czy po prostu no, pomóc w wytarganiu tych śmieci z tego miejsca, nie? Także zapraszam Was do Forest Clinic, kliknijcie tam do kolegi.
I tyle. Jak ktoś oczywiście z okolic Krakowa, no to może mu pomóc wywieźć śmieci, bo tam tego też jest sporo. Filmiki ze sprzątania lasu, także pewne akcje las, tak jak Kuba robi, czy 15 minut flaminga. Te filmiki zawsze będą, także czy się to komuś podoba czy nie, no patrzcie, no to jest opona, no kurde, nie jestem w stanie teraz wziąć, no. Na pewno jej tu nie było jesienią. Masakra. Tam też coś jest w tych krzakach. No właśnie, no, wypadałoby to przyjść jakąś większą ekipą i to posprzątać samemu, no to jest ciężko. Ale wracając do tematu. Filmiki ze sprzątania na temat sprzątania będą, także no tak, no będą, no i tyle. Tyle na temat. Ja też często chodzę na sprzątanie, nie wszystko też kręcę, tak samo nieraz coś tam demontuję, nie wszystko też pokazuję, bo taka też jest prawda. Nieraz pewno słyszycie na filmikach, nie? Że byłem na spacerze tam i to, no i widziałem, że jest dużo ludzi, że są śmieci, no bo idę też nieraz z rodziną, no i no, nie będę wszędzie kamery pchał, nie? Chociaż niektórzy zarzucają też, że już tutaj vlogowo wszystko robię, no ale tak to już potem wynika, jak się ma fajną społeczność, fajnych widzów, no to się też coś tam, o nich też coś więcej chcą wiedzieć. No i kolejna tutaj moneta. No oczywiście przy tej okazji pozdrawiam Kornela Jeziorka, także pozdrawiam cię, przyjacielu. No i tak, wór coraz pełny. Walczymy z tymi śmieciarami, tak, rzeczywiście Mustafa Gold też tutaj się już otarł po prostu o nadleśnictwo, nikt z tym nic nie robi. Jeszcze najgorzej, że to jeszcze w tym samym miejscu jeszcze przybywa, ktoś po prostu dosypuje tego gówna, kurde, do lasu i niby wszystko jest ok. A ludzie faktycznie co za to biorą pieniądze, za co są odpowiedzialni, nic z tym nie robią, nie? No ale tak to. I kolejna puszka. Jakaś to propos pieniędzy i zapłaty. Nie wiem, czy zrobię jakieś podsumowanie. Pewno zrobię. Pojadę na warsztat i zrobię. Tak idę. Idę po tym błocie już do samochodu. Także naprawdę będzie trzeba poczekać, aż to wszystko się stopi, będzie sucho, bo jest marnie. Kolejny tu śmieci, no już nie ma się. Także zobaczymy się wkrótce na podsumowaniu. Raz, dwa, trzy, wracam do warsztatu. No i tak, już na warsztacie worek śmieci został praktycznie zapełniony. Te 5 butelek sobie odkładam, razy 50 groszy, czyli 25 groszy, jakiś tam przychód z tego będzie. Troszeczkę puszek aluminiowych, tutaj jedna stalowa i taka druga stalowa puszka, także coś się posprzątało, ale nie o tym. Wracając po prostu do tego tematu, gniotąc te puszki, oczywiście, aha, pozdrawiam jeszcze raz zawodowego zbieracza złomu. Gniotąc te puszki, to jest o sobie, o tobie pomyślałem. To jest człowiek, który sprząta już w całej Europie, można tak powiedzieć. Także pozdrawiam serdecznie jeszcze raz.
No i co? No tak to wygląda z tym sprzątaniem lasu, także <laughs> my będziemy sprzątać. Czy się to komuś podoba, czy nie. Oczywiście ja gorąco zapraszam naprawdę do oglądania tych filmików, do łapkowania, do komentowania. Wiem, że może to nie jest demontaż, nie są tak interesujące, ale te łapki w dół naprawdę przeszkadzają. No i tyle. Co? No, czyli tak, teraz mieszam troszeczkę. No oczywiście nie zarobiłem 100 zł za miedziuchę ze starego odkurzacza, jakbym śmiał. No i tak, w tle oczywiście słychać pociąg. O, jeszcze puścił sygnał. Może to kolega z Kaniowa. Ale nic, no przejdziemy do podsumowania. Oczywiście waga taka sama jak u Dario. <laughs> Pozdrawiam Cię, Dario Braszku. Co to się dzieje? Aha, rozładowana. No nic, podepniemy pod napięcie. Przyszedł czas, że i baterie się rozładują. No i tak, waga podpięta do zasilania. Może jeszcze to kalibrujemy. Pięknie. No i co? Przechodzimy do podsumowania. Oczywiście puszeczki aluminiowe na wagę. Kilka i troszeczkę tego wpadło. 160 gram. Po 3,40 są teraz puszki na metalowo. 54 grosze za puszeczki, także fajnie. 54. Tutaj trochę stali. Takie dwie puszki. 100 gram po 60 groszy, no to nie trzeba liczyć, bo 6, tak? Czyli mamy 60 groszy w sumie za sam złom, tak? I co? I 2,50 za butelki, czyli 3,10 zł wpadnie za te śmieci, za tą chwilę w tym spędzoną w lesie. Także fajnie, no niestety nie wpadnie, albo niestety <laughs> nie wpadnie stuwa za miedziuchę, tak to było. No i nic, myślę, że się nikt nie obraził oczywiście też na te tematy. Flaming się musiał wyrzekać, chciałem po prostu powiedzieć to, co chciałem powiedzieć. No i tyle. Oczywiście, jak się podobało, zapraszam do łapkowania, zapraszam też do pisania komentarzy, zapraszam oczywiście, że wpadajcie do innych youtuberów, do innych twórców, którzy kręcą filmy ze sprzątania, czy to lasu, czy rzek, czy w ogóle gdzieś przy drodze. Wpadnijcie do nich, nawet na stare filmy, kliknijcie, dajcie, zostawcie pozytywny komentarz, napiszcie coś, łapeczkę do góry dajcie. No i oczywiście, kto chce subskrybować kanał Flaming Recykling, zapraszam tutaj oczywiście do subskrypcji poprzez kliknięcie tutaj tego flaminga i zapraszam na poprzednie odcinki, tutaj i tutaj. I widzimy się wkrótce. Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie.